To, co wydarzyło się w Jerozolimie dwa tysiące lat temu, zmieniło wszystko. Na zawsze. W tej serii spoglądamy na tego, który oddał życie, abyśmy my mogli żyć. Bo Jezus nie przyszedł po oklaski, przyszedł po krzyż. A my odkrywamy, że w zbawieniu Jezus jest wszystkim. Getsemani, ogród zmagania, a nie pokoju. To nie była modlitwa pełna pokoju. To nie była kontemplacja. To było zmaganie. Pot jak krople krwi. Ziemia, na którą padały pierwsze krople Jego cierpienia, nie była pod Golgotą. Była pod Jego twarzą w ogrodzie Getsemani, gdzie leżał na zimnej glebie. I tam właśnie zaczął umierać. Jezus nie umarł od gwoździ. Umarł od grzechu. Nie zabili go żo- żołnierze. Nie zabili go żołnierze. Nie zabił go krzyż. Jezus zaczął umierać w Getsemani od ciężaru naszych grzechów. Każdego kłamstwa, każdego egoizmu, każdej zdrady. Cały brud świata został złożony na nim, tam. I to go przygniotło. Nie było wyroku sądu. Był wyrok sumienia. Nie było tłumu. Była samotność. A jednak On powiedział: Ojcze, nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Modlitwa, która otworzyła drzwi zbawienia. Gdy my modlimy się o cud, Jezus modlił się o siłę, by wytrwać. Nie było odpowiedzi. Była tylko cisza. A jednak On otworzył usta, a Ojciec nadstawił ucha.
Nie po to, by go ocalić, ale by go wzmocnić. Bo zbawienie świata przyszło przez modlitwę, nie przez militarną potęgę. Jezus jest wszystkim, bo powiedział tak, kiedy wszystko w nim krzyczało nie. On zaczął umierać w ogrodzie, nie na krzyżu. Ciężar naszych grzechów nie zabił go fizycznie. Zabił go najpierw duchowo, a mimo to nie zawrócił, bo wiedział, że zbawienie mnie i ciebie kosztuje wszystko. I On dał wszystko, bo On jest wszystkim. W następnym odcinku spojrzymy w oczy Barabaszowi, człowiekowi, który powinien umrzeć, ale został uwolniony, a na jego miejscu stanął Jezus. Jeśli kiedykolwiek czuliście się winni, odrzuceni, niegodni, to ten odcinek będzie dla was. Bo Jezus nie tylko stanął na miejscu Barabasza, On stanął na naszym miejscu. On stanął na moim miejscu. On stanął na twoim miejscu. Bo Jezus jest wszystkim.